Leczą, relaksują, pobudzają apetyt, poprawiają smak potraw. Zioła są z nami od zawsze, a 15 sierpnia są nam szczególnie bliskie.
Regionalne Święto Ziół przygotowujemy od 2011 roku. Świętujemy dzisiaj taki swój mały jubileusz 15-lecia. Z roku na rok przybywa do nas coraz więcej turystów. Cieszymy się bardzo z tego powodu. Impreza ma już swoich fanów.
Co ich przyciąga w to miejsce? Niepowtarzalny, sielankowy klimat parku etnograficznego, nostalgia za dawno minionymi czasami, bogactwo barw, smaków, aromatów. Powodów może być naprawdę wiele.
Regionalne produkty, klimat, zioła.
jedzonko, Przyciągnęła nas wieś, przestrzeń, zieleń, świeże powietrze.
Promowanie lokalnych wyrobów, szukanie historii, jakbyśmy wrócili do czasów dzieciństwa.
Coś, co dawno już zapomniane, myśmy z siostrą chodziły, o, na drabiniastym jeździłyśmy, o, to jest młockarnia, o, bączki.
Jestem fanem wiejskiego budownictwa, takiego trochę jeszcze bardziej tradycyjnego i myślę, że warto wstąpić.
Można coś zjeść, można się napić, można sobie kupić, nie wiem, jakieś rękodzieła, posłuchać muzyki ludowej. No. My przyjeżdżamy tak naprawdę co roku.
Mamy takie swoje stragany, w których zawsze coś kupimy. Dla dzieci obwarzanki, jakieś dziergane rzeczy, biżuteria.
To taki nasz rytuał, nie wyobrażam sobie, żeby nas nie było. Po prostu zioła to tylko tutaj.
Tradycyjnie pracownicy Muzeum Budownictwa Ludowego zadbali o bogaty program warsztatów rękodzielniczych. W tym roku były to m.in. pokazy toczenia misek drewnianych, gręplowania runa owiec i alpak. Nieco zapomniane narzędzia wracają dzisiaj do łask.
W momencie nacisku mandrela, która jest widać tutaj drewniana, obraca się, linka ją obraca i w momencie naciskania miska kręci się w kierunku tokarza, czyli w kierunku skrawania. I wtedy w tym momencie trzeba przyłożyć dłuto, które skrawa. Jeden nacisk to jest dwa obroty miski. Także jest trochę zabawy i powstaje miska.
To jest urządzenie, można powiedzieć, że troszkę zmodyfikowane, bo troszkę wcześniej, czyli nasze praprapprababcie robiły to na gręplach, na takich szczotkach. Rozczesywało się, między dwie szczotki brało się kawałek runa i się rozczesywało to. Były to gręple ręczne, stąd nazwa gręplowanie.
Pracownicy olsztyneckiego skansenu nie zapomnieli też o najmłodszych gościach. Z przedstawieniem teatralnym Zieleń nie zieleń wystąpiła Hanna Banasiak. Były też zajęcia dla całych rodzin.
Ziołowe kafelki to jest taka technika malowania kafelków, w których są wyżłobione różne zioła, czyli tematycznie pod święto ziół. Świeczki z węzy, no to jest węza, czyli wosk pszczeli, zwijany zgrabnie paluszkami dookoła knocika. Taką świeczkę można później zapalić i przy tym jest malowanie świecznika. To też takie zajęcia plastyczne przygotowane dla najmłodszych. No i oczywiście wędrowny drukarz.
Czyli odbijanie farbą drukarską poszczególnych różnych kolorowych wzorów.
Wybór Dnia Święta Ziół nie jest przypadkowy. 15 sierpnia przypada uroczystość Matki Boskiej Zielnej. To czas podziękowania za plony, wykonywania i święcenia bukietów ze zbóż, kwiatów i ziół.
Taki bukiet należało przechowywać przez kolejny rok w domu i miał przynieść dobrobyt i szczęście i zdrowie dla domowników.
W tradycji ludowej ogródek z ziołami był niczym dobrze zaopatrzona apteka. Rolę dzisiejszych farmaceutów pełniły zielarki.
Wiele takich właściwości leczniczych już dzisiaj wykazujemy, że faktycznie jeżeli mamy dolegliwości żołądkowe czy też dolegliwości skórne, to akurat te rośliny, które stosowano, pomagają. Natomiast nie była to taka wiedza medyczna, medyczna. Nie, to była wiedza intuicyjna, wiedza tradycji, wiedza przekazywana sobie pokoleniowo.
Dzisiaj coraz częściej wracamy do mądrości przodków, czerpiemy z niej pełnymi garściami, z satysfakcją mówią wystawcy. Paleta możliwości jest naprawdę ogromna, od serów z dodatkiem ziół, nalewek ziołowych, pobarwione roślinami tkaniny.
Moja działalność wywodzi się z ziołolecznictwa, więc medycyny naturalnej, z medycyny ludowej. Wytwarzam takie naturalne wyroby, które są na bazie gorczycy, ziarna gorczycy, które niwelują stany bólowe, stany zapalne. I to są okłady, opaski, maty, materace, tam gdzie boli.
Zioła od zawsze były znane jako coś dobrego, coś co leczy, coś co pomaga, tak? Robimy różnego rodzaju oksymele, nieoksymele, tak? Na bazie miodów, na bazie ziół, na bazie naszych jabłek.
Rośliny nadają się praktycznie wszystkie, począwszy od wiosny, właściwie przez całą zimę, bo barwić można i liśćmi, i korą, i no czym nam się po prostu zachce. Tylko zależy, jaki kolor chcemy uzyskać i o co nam chodzi.
Takich produktów nie kupimy w żadnym popularnym markecie. Piątkowe wydarzenie okazało się też sukcesem komercyjnym. W 2011 roku swoją ofertę prezentowało 60 wystawców. Dzisiaj, 15 lat później, jest już ich 170.
Gratuluję pani dyrektor, gratuluję całemu zespołowi muzeum, bo naprawdę to jest doskonała promocja regionu, naszej kultury, tradycji i wszystkiego, co najlepsze posiadamy.
15 sierpnia dużo działo się też na polowej scenie. Było na ludowo, a muzyczna tradycja harmonijnie łączyła się z nowoczesnością.